Stanowiska bojowe.
Dzień dobry, witam Was dzisiaj w World of Warships, gdzie dla odmiany będę się strzelał z okrętami. A bitwa rozgrywana jest w trybie rankingowym. Tutaj macie pokazane wszystkie okręty, które będą występowały w tej bitwie. Ja jestem na pierwszym miejscu w swojej drużynie, a to oznacza, że będę musiał się przyłożyć do gry, bo rozgrywka spoczywać będzie na, na mnie. W bitwie będę płynął brytyjskim pancernikiem Tiger, o dziwo wyposażonym w torpedy, i zamierzam z nich skorzystać w tej bitwie. No i bitwa rozgrywana jest z trzema punktami do przejęcia. Ja płynę w stronę y, punktu C. Tak wygląda Tiger z bliska. A ja mam włączoną w tej chwili włączoną amunicję przeciwpancerną. Na brytyjskich pancernikach tak ten rodzaj pocisków nie sprawdza się zbyt dobrze. Lepiej jest strzelać pociskami odłamkowo burzącymi i liczyć na pożary, w ten sposób zadając uszkodzenia przeciwnikom. No niestety przeciwpancerna amunicja jest zwyczajnie słaba. Pierwszy strzał do krążownika. Krążownik zawraca, tam coś weszło, ale bardzo mało. Pokazują się następni przeciwnicy na mapie, a ja konsekwentnie płynę sobie w okolicy punktu B, punktu C. No, w tej chwili krążownik dostaje strzały z każdej strony, ucieka, no ale jest jedynym aktywnym y, punktem. No teraz już lepiej, za siedem tysięcy y, to obrażenia weszły.
Jest też przede mną pancernik. O, zdaje się, Derfflinger był. Teraz będę chciał właśnie do niego strzelać. Przełączam amunicję na odłamkowo burzącą. Sam od-, dostaję pierwsze uszkodzenia. No i pierwszy pożar zrobiony na... Oj, będzie boom. Boom.
Do wszystkich jednostek. Podaję pozycję strategicznego celu.
Muszę wypłynąć zza wyspy, kończę przeładowanie. I salwa burtowa poszła w tego Derfflingera. Wpadł pożar. Na razie punkty są doliczane z tego pożaru. Kolega się nie gasi. Ten krążownik, do którego strzelaliśmy, już ma połowę H P ściągnięte. Płynie z powrotem w stronę bitwy. No i wpadła cytadela, co wcale nie jest takie oczywiste. Przy tym, oj, teraz dostałem. Teraz dostałem od tego pancernika. Ta cytadela z, od amunicji odłamkowo-burzącej to jest duży fuks. No, pancernik załapał się na torpedę. Ja jeszcze do niego będę teraz strzelał. Kolejny pożar. O ile kolega tam użył gaśnicy, no to w, te, w tej chwili będą te uszkodzenia wpadały, ale... No ty też chcesz, chcesz dostać, kolego, tutaj. No nie, nie zdążyłem się przeładować. Yy, krążownik wpłynął za wyspę, a ja mam przed sobą właśnie tego, ten pancernik, który płynie w moją stronę. Następny pożar, teraz już na pewno będzie, będą uszkodzenia wpadały z tego pożaru. Ja też dostaję ładny strzał do, od pancernika. Włącza się do gry dodatkowa artyleria, ja wypuszczam torpedę. Próbuję zrobić yy, zwrot, żeby z, yy, tylna wyrzutnia też zadziałała.
Kapitanie, problem rozwiązany.
No ale ta pierwsza torpeda zrobiła robotę i jednego pancernika mniej. Krążownik ucieka, ma bardzo mało H P. Nie weszło nic. Część salwy wylądowała na wyspie. Kolega bardzo się pomylił z torpedami, źle wy-, wycelował. Z tej, z tego strzału bardzo małe obrażenia weszły. Jeszcze torpedy płyną? Nie, to są te same, tylko pokazane z, już za okrętem. Teraz uszkodzenia w, na krążowniku. Dociągam tylne wieże. Czy tu coś wejdzie? Następny pożar. No ale y, krążownik bardzo szybko go zgasił. Jeszcze jedna salwa. Jeden strzał. Nietrafiony. Tamten krążownik mi zniknął. Tutaj mam następny. Byłem przeładowany, nie warto było trzymać amunicji w działach. I wpadł następny pożar. Dodatkowo dwie, dwa trafienia i, i, i zrobiona wstęga obrony bazy. Jeszcze jeden strzał do tego już uciekającego yy, krążownika za długa. Salwa przeleciała nad nim. Mam zdesynchronizowane wieże, tak na raty strzelam w tą i w tą, ale udało się trafić i ściągnąć tą yy, resztę, resztę H P z tamtego krążownika, a ten stoi sobie tutaj za wyspą.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Nie bardzo się rusza, więc dla mnie to powinien być łatwy cel. Pierwsza, pierwsze dwa pociski poszły w jego stronę. Krytyczne uszkodzenia. Następne dwa pociski. Tym razem uszkodzone, uszkodzona wieża. No i tutaj tylko uszkodzenia za dwa i pół tysiąca.
No, dostał krążownik z torpedy i to sk- go skończyło. Jak widać na minimapie mamy stracone wszystkie punkty. Mamy co prawda przewagę w okrętach w bitwie, ale przeciwnicy mają sporą przewagę na pasku, ponad sześćset, prawie siedemset punktów.
Wróg jest bliski zwycięstwa. Doładowanie silnika włączone.
My mamy tylko czterysta trzydzieści i im ta przewaga rośnie, my nic nie robimy. U przeciwników został tylko Derfflinger i jakiś niszczyciel. Nasz niszczyciel płynie w tej chwili w stronę punktu B i tutaj jest właśnie ten niszczyciel od przeciwników. Ja próbuję jakoś naszemu pomóc. Wpadły trafienia, uszkodzony napęd. I dostałem duży kaliber za tą salwę. Udało się ominąć torpedy. Niestety ich niszczyciel wpłynął za wyspę i nie mogę już do niego strzelić. Za to robotę skończył nasz niszczyciel. No i przejmuję punkt B. Ja staram się jak najszybciej dopłynąć do punktu C i zacząć go przejmować. Mam włączony yy, dopałkę na napęd. Z lewej strony dopływa też do punktu C nasz niszczyciel, a nie wiadomo, gdzie jest pancernik od przeciwników. Został tylko on jeden. Yy, Nasz niszczyciel przejął punkt B i teraz płynie przejmować punkt A.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
Ja zaczynam przejmowanie punktu C, więc teraz już y, przeciwnikom punkty nie będą doliczane, za to my zaczniemy odrabiać y, stratę.
Doładowanie silnika wyłączone.
No tak, skończyło mi się y, doładowanie. Teraz już z normalną prędkością będę pływał. Cały czas nie wiadomo jest, gdzie się podziewa ten ich pancernik. Kończę przejmowanie strefy. Nasz niszczyciel zaraz skończy przejmować punkt A. I teraz już będziemy odrabiali tą stratę i pokazał się pancernik. Pierwsza salwa z podpaleniem. Poprawka z rufowych wież, tylko za jakieś tam drobne uszkodzenia.
Na szczęście dla mnie kolega w pancerniku interesuje się naszym krążownikiem, nie strzela do mnie. Ja wypuszczam torpedę w jego stronę. Staram się go zapalić. I jak na złość okazuje się, że nie chce przyjąć pożaru. W tej chwili włącza się dodatkowa artyleria. Jedna torpeda już dopływa do pancernika.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Ja wypuszczam drugą. Padło podpalenie. Jakieś śmieciowe uszkodzenia. Za to sam yy, dostaję salwę w tej chwili. Pierwsza torpeda zrobiła swoje, ściągnęła dużo H P z tego, co mu zostało. Ja dostaję następny strzał. Na pancerniku już praktycznie nie ma yy, H P, nie ma życia.
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Kończę przeładowanie, strzelam i zatapiam
Wrogi pancernik zniszczony.
kolegę w tej chwili. W tym, w tym, w ten sposób kończę tą bitwę. A jeśli ktoś chce, może sobie obejrzeć yy, statystyki i moje wyniki, jakie udało mi się tu w tej bitwie zrobić. Z mojej strony to wszystko. Cześć!